Drop that fucking ass.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek serii Assassin's Creed 4 Black Flag. Słuchajcie, właśnie dotarłem do przystani w takiej głównej misji. Oj, ale żeśmy wpierdzielili się tutaj. <laughs> Dobra, statku na szczęście nie rozwaliliśmy jakoś tragicznie, ale zasumujmy tutaj i odszukajmy niejakiego mędrca, który gdzieś tutaj musi się czaić właśnie w tej dżungli. 200 metrów do celu, no to zaraz będziemy szukać tego złamasa. Co to w ogóle będzie za mędrec? Nikt nie wie, o co chodzi za bardzo. I to jest dość ciekawe w tej misji. No dobra, woda na razie tutaj piękna. A i wyspa równie także całkiem sympatyczna. Swoją drogą jesteśmy bardzo blisko Afryki. Wybraliśmy się w naprawdę nie lada <laughs> krótki rejs. Więc może i nawet roślinność w grze tutaj ulegnie troszeczkę zmianie. W sumie mamy taki bardziej nieco pustynny klimat, bardziej suchy. Dobra, mamy jakichś pachołków na początku. <laughs> Zaraz się tutaj zakradniemy na nich. Nie wiem, czy mogę akurat wejść w otwartą konfrontację, ale spróbuję, bo mam ochotę z nimi trochę powalczyć. Nie chce mi się jakoś specjalnie dzisiaj czaić. Dobra, pięknie załatwiony jeden. A, drugi. Co jak? <laughs> Dobra, przełamiemy mu zaraz obronę. A, masz, pięknie. Dobra, 50 metrów do celu. Gdzieś on tam się będzie czaić za tą palisadą. Chyba tak otwarcie tutaj nie wbijemy. Chociaż... Open the gate, motherfuckers! Dobra. To nie zadziała w ten sposób. W takim razie może wystarczy się wspiąć po tym drzewie. Nie. Dobra. Może ten pień mi w tym pomoże jednak. <laughs> Oki. Moment. Przeskoczymy. Ej! Kenway do cholery jasnej. Ej, skakaj na tą gałąź. Dobra. Mędrzec! Nie ma spania, wypierdzielać. Uciął sobie chyba drzemkę.
Captain Kenway.
Yet another dire situation, Roberts. We really must stop meeting like this.
Stop tailing me and your wish had come true.
There's no need for this. You know I'm as good as my word.
Our Captain Howell was killed today in a Portuguese ambush. Headstrong fool. I warned him not to go ashore.
It was orchestrated by the Templars, Burgess and Cochran, the same sort that took you to Havana.
Ah, I see now there is no escaping the Templars' attention, is there? I suppose it is time to fight back.
I do like the sound of that.
Zdecydowanie.
And I know just how I'll do it. But these men, Burgess and Cochran, they cannot be allowed to leave with word of my escape.
They won't. Count on it.
If you spot any men from my crew, do them some kindness and send them here.
I'll do all I can.
Spoko, jeżeli tylko kogoś znajdę, to z przyjemnością. Dobra, musimy odszukać niejakiego Burgersa i Cochrama. O, mamy tutaj jakiś paru strażników. Oj, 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 ale żeśmy spieprzyli tą akcję. To zdecydowanie nie miało, nie chciałem ci rzucić pieniędzmi. Ale dobra, spoko, hajsy zawsze może ci się kiedyś przydadzą. Dobra, ja stąd idę, bo tu bomba zaraz pierdyknie. Kurde, miałem nadzieję, że go zabiję. Tak, fajnie by to wyglądało. Dobra. Z tym się załatwimy szybko. Idźmy dalej. O. Dobra, może postrzelamy. <laughs> One, two, and... Strzelaj! Dobra, dawaj z pięści w takim razie, Kenway. Świetnie. No, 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 kończymy. Pięknie. W sumie fajnie się ich idzie i tak wyżyna. Jednego po drugim. Mamy tutaj jakieś skarby. Ej, chowaj miecze. A, momencik, bo ja tutaj dalej toczę walkę. Kenway, tylko mi tutaj nie mdli. Dobra, jeden załatwiony. Okej. No to co mamy tutaj? No, trochę golda. Okej. Jakby teraz tutaj przejdziemy? No cholera jasna, koniec, koniec, już nie ma dalej przejścia. Oczywiście w podobny sposób, jak to zrobiliśmy wcześniej. Czyli hop, hop i raz. Świetnie, Kenway. Nie, może tam jest wyjście jakoś po tych skałach by się dało. Nie, to jednak zbyt odległa fantazja. Dobra. Raz, dwa. Ej! Kenway, coś ty to zrobił. Ja pierdzielę. Co za lamus. Nie przeskoczył, tak? A tak? Kenway, ty lamusie. Serio on tego nie przeskoczy? Aż nie chcę mi się w to wierzyć. Dobra. Musimy znaleźć w takim razie alternatywną ścieżkę. Raz. Okej. Dobra, no ale jak nie tak, to co, mam się stąd odbić tutaj, gdzie jest ten płot jakby niższy? Wszystko na to wskazuje, ale trochę mi to śmierdzi. Tak, to zdecydowanie nie był najlepszy pomysł. Dobra. W takim razie kaj tam przejść. Może jest jakieś inne, bardziej oficjalne wejście, o którym oczywiście Ninja zapomniał. W postaci otwartej bramy. <laughs> No dobra. To zostawię to może lepiej bez komentarza. Okej. Zadamy się za domek. Dobra. A dość tak murzyńsko wyglądają te domki, te w ogóle zabudowania tutaj. Jakaś Nigeria czy coś. Bo faktycznie jesteśmy dość blisko Afryki. Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Lubię postrzelać. Poćwiczmy. Przygotuj. Bang! Po sprawie. Dobra. Gdzieś oni tutaj teraz będą. Znalezienie ich to może nie być aż taka prosta sprawa. O, może lepiej zajmę się najpierw tym tutaj parobkiem. Przeładuj mi gnata. Kenway. Kenway. Dobra, strzel raz. I jeszcze przeładuj. Spokojnie, czekaj Kenway, przeładuj. Postrzelajmy sobie. Raz. Teraz ja. Pięknie, pięknie. Dobra. Na razie mamy spokój. Czy mamy tutaj jakieś miejsce, żeby oddać może skok wiary? Chciałbym to zrobić jakoś spektakularnie. Niestety chyba nic takiego tu kuźwa nie znajdę. W takim razie skoczę na dach. Dobre i to. Pora znaleźć złamasa. Dobra, tam nikogo nie ma. To będzie się znajdować gdzieś tam bardziej głębiej w centrum miasta. Przejdźmy na ten domek. Musimy uważać tutaj na strażników, jak i oczywiście na wieżę. Nikogo tutaj nie widzę, cholera. Absolutnie na razie nic. Cisza przed burzą. Zajebiście, snajper mamy na celowniku. Uwaga, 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 nie, nie możecie mnie... Ja pierdzielę, nie możecie mnie zabić. No to zajebiście. Lecieliśmy z grubej rury. Uwaga, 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 co najlepsze, co najlepsze, udało mi się.
Oi, roust yourselves and haul your asses to port. We're weighing anchor.
Dobra. Okej, mam was zabić, tak? Nic prostszego. Banda kretynów. <laughs> Uwielbiam takie akcje.
You done us good, Kenway. Proved yourself a true bravo. And for what? His own bloody pride.
You stepped in the path of my prize. Not a thing a man should do.
No właśnie.
A cocksure cully, just like Hornigold said.
That Templar scab means nothing to me. None of you do.
And you're worse for it, Kenway. It were the Templars who took us in when all else went to shit. Not our king. Not our country. The Templars.
The Templars is our family. Where's yours?
Mam nieco normalniejszą rodzinę od waszej. Okej, udało nam się zgodzić dwóch templariuszy, co bardzo mnie cieszy.
There are
Teraz jednak wypadałoby chyba stąd spieprzyć.
yet, as gentlemen of fortune, we enjoy plenty and satisfaction, pleasure and ease, liberty and power.
Wejść w tryb incognito. Choć
So what man with a sensible mind would choose the former life, when the only hazard we pirates run is a sour look from those without strength or splendor?
odnoszę wrażenie, że jakby gra mi się nie wczytała po misji tak do końca, jakby coś się tutaj lekko zabagowało.
Ha!
Wiecie?
Now, I have been among you centuries, and in that time, I have adopted your outlook as my own, and with so fierce a conviction that it may frighten you to see your passion reflected from me in so stark a light.
Mogło się stać. Ale ja spróbuję wejść do wody. Może się coś odbaguje wtedy. Nie wiem. Nie wiem w ogóle, co mam teraz robić. <laughs> Kenway idzie jakby jakiś rytuał zaraz miał odprawić albo coś. No dobra. Idź, idź głębiej, idź na głębiej. No, puściło.
For I have dipped my hands in muddied waters, and withdrawing them, find 'tis better to be a commander than a common man.
A! Sorry mistrzowie, on coś mówił ważnego.
Oh, you flatter me with your persistence.
I'm looking for the observatory. Folks say you're the only man that can find it.
Herbatka.
Folks are correct. Despite my distaste for your eagerness, I see in you a touch of untested genius. I'm Bartholomew Roberts.
Edward.
Edward Kenway.
I've no secrets to share with you now. But if you'll lend me your aid, in 2 months' time west of the Leeward Islands, well, it's there you'll get some answers, I promise you.
Coś już mamy. Przynajmniej ślad głównego celu naszej podróży. Dobrze, w takim razie jeszcze zróbmy coś może interesującego w tej rozgrywce. No w ogóle coś grę wywaliło. Czy by nas wypieprzyło z Animusa, czy też nie? Zaraz zobaczymy. Ja bym jeszcze kogoś pozabijał, nie wiem jak wy. Dobra. Musimy przeboleć niestety ten loading cholerny. Niestety. No zabić ich to mało powiedziane. Ale co zrobimy? Musimy się ładnie dostosować. <laughs> Coś mi się z palcem. Łyknę sobie wody.
No dobra, loading nam się już powinien kończyć. Nie powinno to potrwać już dłużej niż myślę jakieś 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Już, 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 dość, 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 już stop, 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 loading, loading, leć już. O, przejdź do gry. Masakracja, modyfikacja. Pobiegajmy se w koło. Zawróćmy. Zawróć. Biegnij, stój, zawróć. Biegnij, stój, zawróć. Biegnij. Biegnij, biegnij, zawróć. Biegnij, biegnij, zawróć. Biegnij bokiem, biegnij bokiem. Slalomem. Fiu, fiu. Przez morza i oceany, i przez tworza i kosmosy. No. Loading się skończył. Przynajmniej mam zapisaną rozgrywkę na tym etapie. Jeszcze raz. Coś chyba nie poszło przy zapisie. Dobra. A gdzie my teraz jesteśmy? Misteriosa, wrzesień 1719 roku.
It's funny that.
Eśnebem.
With scurvy, the fix is more pleasant than the cause. When you catch a dose from a whore and must treat it with quicksilver, you're fonder of getting the disease than you are of curing it. Something biting at you.
Oh, all men desire to live by a code or a creed, yes? Yet when pressed, most defer to their instincts rather than the laws that bind. What is the appeal of a creed if it does not yoke all men to like behavior?
Might make a man feel like he belongs to something. What's your answer?
Oh, that all men are sheep, that an old wolf like me deserves every ounce of blood he draws. Sail to this location. Bring only those you trust.
Chyba udało nam się zdobyć całkiem interesującą wskazówkę do dość nietypowego miejsca. Które, uwaga, gdzie tak w ogóle znajduje Stele Majów? Cholera jasna, ale nas wypierdzieliło. Dobra, zbadajmy w ogóle, gdzie my to do cholery jasnej jesteśmy. Moment, mamy głównego questa tutaj. Nie no, główny quest będzie w cholerę stąd. Ale ciekawi mnie ta wyspa. Dlatego oczywiście zajrzymy sobie na nią i co nieco poeksplorujemy. Dobra, zaczniemy od pierwszego punktu tutaj obserwacyjnego, który znajduje się jakieś 50 metrów tutaj. Wyżej, może tutaj znajdziemy jakieś przejście wśród tej jaskini. Na razie mamy jakieś goldy. A hajsy nam się przydadzą, bo chcę dość mocno zupgrade'ować stateczek. Na tym mi zależy, bo odnoszę wrażenie, że trochę moja kawka jest już przestarzała, jeżeli chodzi o jej możliwości i funkcje. Dobra, ale czekajcie, bo my tu chyba mamy jeszcze jakiś skarb.
Gdzieś tutaj. Być może jest wyżej. Jednak uwaga, wyjście tam może nie nam być aż tak prostą sprawą i oczywistą. Nasze wrażenie, że musimy jednak przejść z tej strony. Popłyńmy sobie przy tej pięknej wodzie. W tej pięknej wodzie. Dobra. Go, go, go. No. Pozwiedzamy sobie niejakie fortece Majów. Wydaje mi się, że będzie to dość ciekawa przygoda. Dobra. No i spokojnie tu mają jak na razie. Nawet krokodylów nie ma. Ale do punktu widokowego bardzo blisko. A gra się nam zapisała. Co może świadczyć o tym, że być może dojdzie tu do jakiejś tam cutscenki. Dobra, wspinamy się. Tak będzie szybciej. Dobrze. Okej. No niech mnie Kenway nie dasz rady? Ale z ciebie lipa. Dobra. W takim razie tu. 2 i 3. Okej, nie spadnij tylko. O! Coś tu jest. Fragment. Animusa, 1 z 2. To się zawsze przyda oczywiście. Ale co to jest za jakiś dziwny totem do cholery? Co to pisało? Była jakaś interakcja. Nie no, zagwizdź tylko. Nic poza tym. Ciekawy ten totem. Może sam w sobie jest sporo wart. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jednak tutaj powinien znajdować się punkt widokowy. Jest, jest, mamy go. Zaraz się dowiemy dokładnie, jak ta tutaj wyspa wygląda i co tutaj w tle piszczy. Okej, no, sama budowla robi już dość spore wrażenie. Nie jest to byle jaka konstrukcja. Dobra. Wyspa w zasadzie w całości już odwiedzona. Mam tutaj tylko jeden punkt widokowy, nie ma dwóch. Z tego co widzę. Tak, co my tutaj mamy? Umrzyk. Zabierz mapę skarbu. Gdzieś to jest mapa skarbu. Znajdź kamień Majów. Co tutaj mamy jeszcze? Na bok. Również także proszę o znalezienie kamienia Majów. Okej, no najwyraźniej gdzieś na tej po prostu wyspie będą poukrywane różne znajdźki. Możemy się rozejrzeć w sumie na chwileczkę i zobaczyć, a nuż znajdziemy coś ciekawego. Okej, może tutaj coś będzie.
Myślałem, że tu jest jakieś ukryte przejście. Dobra, tutaj nic. Okej. Odwiedźmy sobie skrzyneczkę. Goldy zawsze spoko. Okej, zegarek nawet znaleźliśmy, nieźle. Coś tam mamy, chyba drugi z fragmentów Animusa. Spróbuję, ale to będzie hardkorowe. O cholera. A, ryzyko się opłaciło w tym wypadku. Hopsa. Okej, świetnie, udało nam się. Weźmy teraz buteleczkę, która gdzieś tutaj leży. Z listem. Ciekawe, co tam będzie. <laughs> Uwaga. Mój czas terminowania. Gdy miałem lat 14, mój ojciec, czując, że powinienem odkryć zdolności lub fach lepszy dla zwyczajów mego umysłu, oddał mnie w termin mistrzów stolarstwa. Członkowi nazwiskiem Jonatha Davenporta, mieszkającego w Bostonie. Mistrz Davenport miał wówczas wielu niewolników i dwóch... O, no, a cholera, to długie jest. Wiecie co, jak chcecie, to sobie to przeczytajcie może. Nie będę was <laughs> zanudzać tą iście taką jakąś dziwną historią, więc tak sobie tutaj troszkę wolniej teraz tu przyjechałem, żebyście mogli zastopować film i jak chcecie, oczywiście sobie poczytajcie. Ja to zrobię w ramach mojej prywatnej rozgrywki, jednak podczas gameplaya nie mam zamiaru was tym, że tak powiem, nużyć. Cholera. Gdzieś tu jest jeszcze jeden skarb, tylko kurde jest chyba wyżej. Ale nic, podskoczymy sobie jeszcze pod niego. Może wyjdziemy z tej strony. Byłoby spoko, byśmy nie musieli tego obchodzić całego z drugiej. Byśmy mieli dość fajne uproszczenie. No, go Kenway, go, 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 go and up. Okej. Dobra. O, są mi tutaj goldy. Okej, no to co nieco sobie już pozbieraliśmy z tej wyspy, więc ja w zasadzie będę już nie spierdzielać, bo nie chce mi się specjalnie jeszcze tutaj dłużej siedzieć. Teraz pytanie, czy przeżyjemy? Oczywiście, że przeżyjemy. A ja będę powoli uciekać na stateczek i będę się wybierać na kolejną główną misję w naszej przygodzie w Assassin's Creed 4 Black Flag. Cóż kochani, będę się z wami powoli żegnać. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tych materiałów, to kopnijcie mi suba. A ja tymczasem już uciekam na kolejną misję. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!